Cześć, z tej strony Chris, witam Was w kolejnym odcinku z Train Sim World pięć. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam opowiedzieć o zbliżających się nowych rzeczach, które mają pojawić się w T S W pięć. Niedawno została ogłoszona przez Dovetail Roadmap, a więc zapowiedzi zbliżających się dodatków, upgrade'ów, remasterów i muszę Wam powiedzieć, że jak dla mnie całkiem fajnie to się prezentuje i daje nadzieję na dużo ciekawej zawartości. Zresztą Dovetail nie próżnuje i co byśmy im nie zarzucali w kwestii błędów czy też samej polityki firmy, z którą nie zawsze się zgadzamy, to jednak nie można im zarzucić, że nie starają się, by ciągle ten symulator się rozwijał i było o nim głośno. No w przeciwieństwie do innych symulacji, które każą czekać nam długo na nowy content, a my gracze hmm, potrzebujemy ciągłych nowości, aktualizacji, poprawek. No i otrzymujemy je od Dovetail czy też ich partnerów. Będzie bowiem kilka smakowitych kąsków, chociażby od Just Train, Skyhook czy Alan Thompson Simulation, którzy wkraczają ze świata Train Simulatora, e, klasyka do Train Sim World. Jak dla mnie najciekawiej zapowiada się japońska trasa Tadami Line, na którą najbardziej czekam ze wszystkich nowości Train Sim World. I mam nadzieję, że będzie to trasa sztos, która odda niepowtarzalny klimat japońskiej kolei. Ale dobra, spróbujmy po kolei omówić, co też tak naprawdę nas czeka w niedalekiej przyszłości i tej trochę bardziej odległej, bowiem mamy tu zapowiedzi na najbliższe trzy miesiące oraz nieokreśloną przyszłość, która mam nadzieję nie będzie aż tak odległa. Omówmy więc to, co ma się pojawić w ciągu trzech miesięcy. Pierwszą rzeczą jest to, że bezpłatny pakiet startowy można odbierać do początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a więc został dość mocno wydłużony i być może w nowym roku jeszcze zostanie przedłużony. Z tego co zrozumiałem, pomysł z darmowym pakietem startowym bardzo dobrze się przyjął i przyciągnął sporą ilość nowych graczy, którzy żeby spróbować jak się gra w T S W, nie musieli go kupować. Stąd pewnie Dovetail chce go wydłużyć, licząc na kolejną grupę, która może zainteresować się Train Sim World i w przyszłości zainwestować w dodatki i wzmocnić pozycję naszego symulatora. Druga sprawa to pierwsze D L C do T S W pięć M B T A Commuter Line Boston Worcester Framingham. Trasa pierwotnie miała być dostępna od dwudziestego dziewiątego października, ale ze względu na kwestię dopracowania tego dodatku Dovetail zdecydował się na przełożenie premiery na dwunastego listopada. To jest w sumie dobrą informacją dla graczy, gdyż Dovetail zaczyna stawiać na jakość i dawać nam na premierę bardziej dopracowane dodatki.
Fani amerykańskich linii na pewno się ucieszą. Na stronie Dovetail Live pojawiły się obszerniejsze informacje na temat tej trasy i screeny przedstawiające lokomotywy i nowe wagony, a także trasę w ich tle, która jak to zawsze bywa na screenach wygląda bardzo ładnie. Jak będzie w rzeczywistości, już niedługo się przekonamy. Trasa stworzona jest na rok dwa tysiące dziewiętnasty, podobnie jak Boston Providence, przez co obie trasy będą się dopełniać i będzie też można przeskakiwać z jednej do drugiej za pomocą nowej opcji, która pojawiła się w T S W pięć, czyli przeskakiwanie tras. Sama trasa będzie miała około siedemdziesiąt jeden kilometrów i osiemnaście stacji. Drugim dodatkiem, który nie ma jeszcze daty premiery, jest trasa od Just Trains West Coast Main Line Preston Carlisle, będącej kontynuacją dobrze przyjętego Preston Blackpool i Ormskirk, który oceniony był na Steam z dziewięćdziesięciopięcioprocentowym pozytywnym odzewem graczy. Jest duże prawdopodobieństwo, że Just Trains ofiaruje nam kolejny dobry dodatek i powoli stanie się jednym z ważniejszych twórców dodatków do Train Sim World pięć. Na oficjalnej stronie twórców, e, just trains kropka net można śledzić na bieżąco nowe informacje dotyczące trasy. Z takich ważniejszych rzeczy to jest to, że akcja rozgrywa się pod koniec lat osiemdziesiątych i obejmuje zelektryfikowany rdzeń linii West Coast Main Line z Preston do Carlisle. Trasa, co ciekawe, jeśli dobrze to wszystko zrozumiałem, będzie miała sto sześćdziesiąt kilometrów, biorąc pod uwagę niezelektryfikowaną odnogę Morecambe. To imponująca długość i jestem bardzo ciekaw, jak trasa sprawdzi się w działaniu pod kątem optymalizacyjnym i wizualnym. Co do maszynek, to pojedziemy klasą osiemdziesiąt siedem, e, kreska zero, klasą zero osiem, klasą czterdzieści siedem łamane przez cztery. Jeśli zaś posiadamy takie dodatki jak chociażby Teswalley, Spirit of Steam, Northern Transpennine i całą resztę angielskich, to dodatkowo jeszcze pojawią się maszyny właśnie z tych tras. Na stronie Just Train możecie przeczytać całą listę dodatków, które rozbudują trasę o pociągi, lokomotywy, wagony. Różnorodność przedstawiona przez twórców ukazuje dodatek, który może być jednym z lepszych, jeśli chodzi o te nadchodzące. Da się bowiem zauważyć, że twórcy coraz mocniej słuchają graczy, których już nie zadowalają proste trasy, na których nic praktycznie się nie dzieje. Następnym dodatkiem, który powiększy bibliotekę T S W pięć o nową trasę, będzie Manchester Airport Commuter, którego twórcą jest Alan Thompson Simulation, znany z dodatków do Train Simulatora Classic.
Trasa o długości czterdzieści trzy kilometry, będąca linią dojazdową do lotniska w Manchesterze. Twórcy zapowiadają, że ich najważniejszym celem było stworzyć trasę, z której będą dumni. Jestem bardzo ciekaw, jakim ta trasa wyjdzie i czy będzie w całości tak imponująca, jak przedstawiają to screeny udostępnione przez firmę, na których możemy zobaczyć dworzec, lotniska i trasę dojazdową. Ogólnie bardzo się cieszę, że pojawia się coraz więcej nowych twórców T S W, bo oznacza to, że nasz symulator ewoluuje, a nowi twórcy mogą nadać mu nowego kształtu. Oprócz tych trzech tras mają się w ciągu trzech miesięcy pojawić jeszcze dwa dodatki w postaci Cargo Line Volume trzy zatytułowanej Intermodal oraz niemieckiej trasy, która nie została określona. Być może chodzi o trasę Mannheim-Kaiserslautern, która zapowiedziana jest bez określonego terminu, a być może będzie to jeszcze inna trasa. Jak na razie Dovetail nie doprecyzował tej kwestii, więc możemy tylko gdybać i zamknąć kwestię dodatków, które mają się pojawić na najbliższe trzy miesiące. Jednak to nie koniec nowości, które pojawią się w tym okresie. Mamy jeszcze aktualizację w postaci malowania do ScotRail Class sto pięćdziesiąt osiem, która to aktualizacja będzie darmowa dla osób posiadających tę maszynkę. Ciekawszą jednak aktualizacją będzie rozszerzenie dla Five Circle od Rivet Games. Ten dodatek to pięciomilowe rozszerzenie będące ponownym otwarciem starej linii kolejowej rozgałęziającej się na wschód od Thornton North Junction w pobliżu Glentress do nadmorskiego miasta Leven. Bardzo fajna aktualizacja moim zdaniem, ale nie jest to ostatnia, bowiem lista aktualizacji na najbliższe trzy miesiące zamyka zestaw poprawek, które zresztą niedawno zostały nam udostępnione i mogliśmy je zainstalować. Reszta zapowiedzi, jakie mamy, została umieszczona w kategorii nieokreślonego czasu premiery, więc tu jeszcze będziemy musieli poczekać, co mnie w sumie smuci, bo lista ta jest bardzo imponująca od tej przedstawionej przed chwilą i zawiera przynajmniej dwa dodatki, na które czekam. Cargo Line Volume cztery, Military i japońska trasa Tadami Line. Ale i to nie koniec, bo będziemy mieli pierwszą walijską oraz holenderską trasę. Będzie też niemiecka trasa Pfalzische Ludwigsbahn Mannheim Kaiserslautern, której akcja będzie miała miejsce w dwa tysiące czternastym roku. Trasa zaczyna się od szybkiego biegu do Neustadt H B F, a następnie zwalnia, by wić się przez dolinę do Kaiserslautern. Spodziewaj się dużej różnorodności od regionalnych ekspresów sto jedenaście do czterysta dwadzieścia pięć na Rhein-Neckar S-Bahn, a nawet stacji o nazwie Frankenstein. Czytamy na stronie Dovetail Live. Jak widzicie na przedstawionym screenie, to nie koniec nowości. Nowy rozkład jazdy dla Köln, Auschen, Santa Fe, nowe rozkłady jazdy, niemiecka i angielska lokomotywa, no i remaster kultowego Great Western Express, którą to trasę bardzo lubię i czekam na tę aktualizację. Na stronie Dovetail o tym remasterze możemy przeczytać następujące słowa.
Nowy remaster nadchodzi do T S W pięć, gdzie bierzemy starszy wydany dodatek i pakujemy go z najnowszymi funkcjami i wprowadzamy całą gamę dodatkowych ulepszeń, wszystko jako bezpłatną aktualizację dla obecnych właścicieli. Niezależnie od tego, czy posiadasz już G W E, czy zdecydujesz się go kupić między teraz a premierą remastera, będziesz mógł w pełni wykorzystać, e, tę trasę dzięki najnowszym funkcjom T S W pięć, trybowi konduktora, nowemu rozkładowi jazdy, gruntownym remontom krajobrazu i scenerii, a także zaktualizowanej fizyce zawieszenia we wszystkich zasobach G W E. Brzmi smakowicie. Jak więc widzicie, jest na co czekać, choć większość nie będzie darmowa, a więc już teraz trzeba zacząć oszczędzać lub zmieniać priorytety w wydatkach. Ja na pewno kupię Tadami Line, na której możecie pojeździć w Train Simulatorze. Liczę jednak, że ta w Train Sim World pięć będzie miała nową jakość i powali mnie na kolana. Japoniec w T S W pięć to coś, na co długo czekałem. Ciekaw jestem też pierwszej holenderskiej trasy i militarnych wagonów od Skyhook. Tak jak do tej pory w ogóle cargo packi mnie nie ruszały, tak ten jest dla mnie jednym z ważniejszych dodatków, na jaki czekam. A wy, moi drodzy, czekacie na jakiś dodatek? Dodatki? Jeśli tak, piszcie w komentarzu, a ja już kończę, mając nadzieję, że choć trochę rozświetliłem wam kwestię tego, co w najbliższym, y, czasie, mm, trochę bardziej odległym i tym bliższym, ma się pojawić w naszym ulubionym symulatorze. Trzymajcie się ciepło, do następnego. Cześć!